No i zaczynamy. Pierwszy dzień Enforce Tac targów w Norymberdze. Powiem szczerze, rzuciłem okiem na mapę i są naprawdę duże. Ta impreza rozrasta się z roku na rok. Dzisiaj jest dziesiąta jubileuszowa. Zaczynali od trzydziestu dwóch stoisk w wydzielonej e, części I W A. Przerodzili się w samodzielną imprezę. Dzisiaj są trzy hale. A co na tych halach jest, to zaraz zobaczycie. I zaczynamy od stoiska firmy Dog Incorporated. To, co tu widzicie, co wygląda jak czołg. Słuchajcie, to jest po prostu Transformers. To jest taka platforma. Jak widzicie, jest umieszczona na gąsienicach. I to wszystko, co tu widzicie, generalnie jest składane. Przed wejściem do akcji to podjeżdża, rozkłada się i słuchajcie, zobaczcie, macie taki czołg wyposażony w osłony balistyczne, stanowiska strzeleckie do szturmowania na przykład pomieszczeń, <laughs> o ile się zmieści oczywiście. No generalnie sprzęt policyjny robiący kosmiczne wrażenie. Firma w ogóle e, robi dużo trałów i mają doświadczenie w tego typu pojazdach, więc zrobili sobie coś takiego. Zobaczcie, tu jest całe centrum sterowania. Tu z przodu widzicie konsolę do sterowania tym pojazdem, monitory kamer. No to jest w ogóle powyposażane w jakieś systemy obserwacyjne, światła, mikrofony, stanowiska strzeleckie, tak jak mówiłem, z tyłu jakieś tarcze balistyczne i jeszcze dodatkowe stanowisko. No, powiem tak, współczesny Transformers robiący naprawdę bardzo duże wrażenie. Jesteśmy na stoisku Sordin, gdzie zaprezentowany został nowy model ochronników słuchu Supreme Pro X z dodatkową ochroną zwiększającą poziom zabezpieczenia przed dźwiękiem. To widzicie tutaj taki, taki dodatkowy panel i teraz zobaczycie, jak to jest w środku a, zmontowane. Po prostu zastosowano dodatkową nakładkę, która zwiększa poziom zabezpieczenia do S R R trzydzieści dwa. Standardowo jest dwadzieścia sześć. Oczywiście nic nie przeszkadza, żebyście to wyjęli i założyli sobie po prostu normalną, standardową ochronę, tak jak tu, a tu widzicie tę powiększoną. Ona oczywiście zwiększa grubość, ale też znacznie bardziej poprawia tłumienie. Dodatkowo słuchawki mają możliwość wyboru trybu pracy. Jest tryb strzelecki i tryb tak zwany taki, nazwijmy go umownie myśliwski, który podbija wam, wam bardzo mocno odbiór dźwięków z otoczenia.
Takie to właśnie nowe Sordini. A po logo i karabinku możecie się domyślić, gdzie jestem. To jest stoisko firmy Stag Arms, która wyprodukowała mojego ulubionego M cztery. I na stoisku Stag Arms możecie zobaczyć taką oto nowość. Stag Arms otóż zrobił czterotaktowy karabin. Na razie przedstawię Wam taki bardzo ogólny ogląd tego karabinu, dlatego że niedługo ta broń ma się znaleźć już w Polsce, w ofercie polskiego dystrybutora. No i jak znam życie, to pożyczę ten karabin od tegoż dystrybutora i zrobię Wam pełne wideo dotyczące tej broni. No jak widzicie, prezentuje się nieźle, no po prostu czterotaktowy karabin. Um, oczywiście szyna montażowa do przyrządów celowniczych, oczywiście przednia szyna montażowa do dwójnogu, odłączany magazynek, profilowana, regulowana kolba. Prezentuje się całkiem nieźle. A jak to będzie strzelać? No to zobaczymy już w wideo, jak dostanę ten karabin w swoje łapki. E, bardziej z kronikarskiego obowiązku. Takie powiedzmy budżetowe ochronniki słuchu firmy Armor. Tutaj widzicie z montażem typu Opscore, tak, do tylnej szyny montażowej na hełmie. Tutaj w wersji pałąkowej. Dlaczego je pokazuję? Ano dlatego, że te ochronniki są bardzo powszechne na Ukrainie wśród żołnierzy Sił Zbrojnych Ukrainy. Używają między innymi tych ochronników, czyli pewnie robią robotę. Hm, miałem nie mówić, że coś robi robotę, ale trudno. Te ochronniki robią robotę. A w Norymberdze jest też Templars Gear, który pokazuje całą ścianę swojego szpeju, jak to zwykle Templars Gear. I w tej ścianie szpeju zwraca szczególną uwagę to. A to to jest nowy system mocowania wyposażenia na mole. To zapięcie, które to widzicie, jest zrobione z kopolimeru polipropylenu. Dobrze powiedziałem? Dobrze powiedziałem. Jak widzicie, nie są to już standardowe paski, tylko taki, no, bardzo wytrzymałe, bardzo elastyczne tworzywo sztuczne, które zachowuje swoje właściwości do minus dwudziestu stopni, a poniżej dwudziestu stopni na minusie lekko traci te właściwości, ale chłopaki z Templarsa mówią, że poza lekkim zesztywnieniem nie robi to w zasadzie nic, tak? Więc myślę, że, że w niższych temperaturach też to nie będzie odpadać. Co to daje? Ten montaż daje bardzo pewne posadzenie ładownicy na pasie. Zobaczcie, przekładacie to normalnie, jak zwykłe mole, ale zamocowanie Ładownicy jest znacznie bardziej stabilne. Ta ładownica w tej chwili ruch ma w zasadzie tylko tutaj, w tym obrębie, ale ta część, która jest przymocowana do pasa, dzięki temu polipropylenowemu zaczepowi siedzi naprawdę bardzo, bardzo stabilnie. W tym pasie P T sześć z tym sztywnikiem nawet normalny system mocowania powodował bardzo sztywne zamocowanie ładownicy, ale sprawdzałem, teraz jest mi to ciężko pokazać, no bo drugą ręką trzymam gimbala, ale uwierzcie mi, to siedzi naprawdę ultra sztywno. Pogadamy z chłopakami z Templarsa, żeby dali nam takie ładowniczki. Wymienimy po prostu w swoich pasach na te, no i zobaczymy, ale serio, poczekajcie, zobaczcie. To się praktycznie nie rusza. Chodzi cały pas, a nie chodzi ładownica, tak? Więc e, daję wiarę na chwilę obecną chłopakom z Templarsa, że to jest rewolucyjny sposób mocowania, a jak będzie w praniu, to mam nadzieję, że już niedługo zobaczymy. Już wychodziłem z Templarsa, e, ale ściągnęli mnie, bo powiedzieli, chodź pokażę Ci coś, czego jeszcze nie widziałeś. No to przyszedłem i widzę. E, ładownica karabinowa zszyta na stałe z dziewiątką. To widzieliście, bo taki zestaw mam. A tu, zobaczcie, macie taki panel. To jest taka sprytna kieszonka. A jaka kieszonka, to zaraz zobaczycie. Z mole i przypiętą do tego krótką ładownicą. I teraz zobaczcie. Tak sztywno. Ja tego nie lubię, możesz sobie tam machać. Dobra, i teraz, i teraz zobaczcie, co się dzieje. Otóż jest to miękki worek zrzutowy umieszczony w panelu, w którym od spodu jest kieszonka, do którego zwija się miękki worek, a wyciąga się go e, taką taśmą. I macie wtedy worek i przestaniecie narzekać, że jak założycie worek, to wam blokuje miejsce na mole. Teraz będziecie sobie mogli przypinać tutaj, co będziecie chcieli.
Choć nie wszyscy to lubią.
Rheinmetall. Niemiecki koncern zbrojeniowy pokazuje się też na targach Enforce Tac. I to, co tu widzicie, nazywa się, uwaga, będę czytał, Kalaka, Karakal Luftlandenfahrzeug, czyli po prostu samochód dla desantu. Oczywiście zbudowany na bazie gelendy, tylko takiej mocno przerobionej. Jak widzicie, są takie szczątkowe, szkieletowe drzwi. Oczywiście z przodu przed dowódcą pojazdu e, ramię, uchwyt na broń pokładową, z tyłu miejsca dla dwóch żołnierzy. Nazwijmy to umownie desantu. Fotele oczywiście z pasami czteropunktowymi, a jak? Pomiędzy nimi na górze obrotnica z takim szczątkowym materiałowym siedziskiem dla obsługi, dla strzelca broni pokładowej. I z tyłu macie otwarty bagażnik, w którym można umieścić na przykład lodówkę ekspres do kawy.
e, i zapas kawy, no ale to oczywiście na targach, a nie w boju. No generalnie samochód wygląda na bardzo lekki i bardzo sprawny. Było, nie było. Jest to w końcu Mercedes G. To, co widzicie na górze, no tutaj, nazywa się Rosie i to jest taka lekka, modułowa a, wyrzutnia granatów dymnych. Też taki koncept Rheinmetalla pokazany ładnych kilka lat temu i mocowany przez Rheinmetalla praktycznie na wszystkim, bo to jest bardzo lekkie i daje się zamontować praktycznie na każdym pojeździe, nawet na samochodzie osobowo-terenowym, jak ta Gelenda. No to jeszcze garść danych. Długość samochodu to jest cztery przecinek siedem metra, szerokość jeden przecinek osiem, masa cztery tysiące dziewięćset, przygotowany do transportu powietrznego cztery tysiące czterysta, ładowność do dwóch ton. Prędkość maksymalna sto trzydzieści na godzinę, pokonywane wzniesienia sześćdziesiąt procent. Em, to się nazywa, em, zbocza, stoki, tak, trzydzieści procent. Brodzenie siedemdziesiąt centymetrów, pokonywanie przeszkód pionowych ścianek trzydzieści trzy centymetry. Napęd sześciocylindrowy, silnik diesla o mocy stu osiemdziesięciu trzech kilowatów, czyli dwustu czterdziestu dziewięciu koni mechanicznych. Moment obrotowy sześćset newtonometrów. O Boże, to prawie jak B W P. No i co? E, Protection, e, można go jeszcze, mm, opcjonalnie wyposażyć, e, w zestaw ochrony balistycznej oraz w zestaw zwiększający odporność przeciwminową tego oto lekkiego pojazdu desantowego. Protection Group Denmark, czyli firma, która przysłała nam, e, hełmy, e, o których zrobimy niedługo materiał, i pokazali na Enforce Tac taki oto pokrowiec na hełmy, właśnie takie jak nam przysłali, czyli takie.
Do you have any lab reports for this one? I mean, back face, back face deformation, how many millimeters?
Tu pod spodem jest dokładnie taki sam hełm. Chłopaki zrobili pokrowiec, oczywiście ma rzepy, e, pod którymi można sobie poprzypinać dodatkowe oporządzenie albo po prostu przeciągnąć kable. Ma taśmy do mocowania albo kamuflażu, albo też do przeciągnięcia kabli.
We used to use Team Band, you know the brand, Team Band lining pads in our helmets.
No generalnie wygląda bardzo spoko. Mam nadzieję, że takie też dostaniemy i będziemy mogli nasze hełmy w takie fajne pokrowce ubrać.
So, but we were looking for something higher for the standards. Ah.
A więcej o Denmark Protection Group mam nadzieję już wkrótce, jak dogramy laboratorium balistyczne, żeby pokazać Wam, jak się testuje balistykę. B T, Firma, której nikomu nie trzeba przedstawiać, pokazali pełną gamę swojej broni. Tak, karabinki, pistolety maszynowe, na amunicję pośrednią, na amunicję pistoletową, pełną gamę swoich tłumików, do małej broni, do dużej, różnego typu montaże. Tu mamy ciąg dalszy tłumików od B T. Tu na dole są takie trochę większe, a tutaj najbardziej popularne. Ale najfajniejszą rzecz to pokażę Wam już za chwilę. A tą najfajniejszą moim zdaniem rzeczą na stoisku B T jest pistolet maszynowy K H dziewięć, czyli to, co widzicie tutaj. I jak zapewne zauważyliście, jest to pistolet maszynowy składany. Czyli w tej pozy-, poz-, w tym położeniu transportowym zajmuje mniej miejsca, ale bardzo szybko można go przystosować do użycia, co postaram się Wam za chwilę pokazać. No dobra, postaram się teraz to ogarnąć. To jest pistolet maszyn-, yy, no to jest P C C, bo mm, strzela tylko ogniem pojedynczym. Podejrzewam, że jest też w, też w wersji, e, maszynowej. Przygotowanie do strzelania i gotowe. Tak? Broń strzela z zamka zamkniętego, czyli przeładowujemy i jest gotowy do strzału. Teraz jak go odbezpieczę, to mogę oddać strzał. Jeżeli nie chcę strzelać, to broń jest wyposażona w dekoker. W bezpieczniku wystarczy go pchnąć mocniej do przodu i zwalniamy mechanizm uderzeniowy bez oddawania strzału. Składanie pistoletu maszynowego jest bardzo proste. Wystarczy nacisnąć ten przycisk, złożyć chwyt. Z przodu składamy magazynek i generalnie broń mamy już w pozycji transportowej. Hmm. Taka ciekawostka do Concealed Carry. Wiley X, czyli producent bardzo fajnych okularów i gogli. Spytałem znajomego z Wiley'a, co mają nowego. Powiedział, że dwa tysiące dwudziesty trzeci rok traktują bardzo rozbiegowo i de facto na tegorocznym I W A i Enforce Tac nie pokazują zasadniczo żadnych nowości. Zasadniczo, bo pokazali mi jedną nowość. A, niestety nie mogę Wam jej jeszcze pokazać, bo, bo nie.
Ale widziałem, to są gogle. I muszę Wam przyznać, że systemy zastosowane w tych goglach, systemy związane z dopasowaniem do twarzy, z zakładaniem tych gogli, odpinaniem, zapinaniem paska, wymianą szyb, pokryciem tych szyb i tak dalej, i tak dalej, są naprawdę bardzo fajne. Dobra wiadomość jest taka, że mam obiecaną sztukę takich gogli i jak tylko się pokażą i dostanę, to zrobię o nich film. A gogle, uwierzcie mi, są naprawdę bardzo, bardzo fajne. No to jesteśmy na stoisku Carinthii. Um, zrobimy tak. Pokażę Wam, co Carinthia pokazuje na Enforce Tac, a potem pokażę Wam, co Carinthia pokazuje na I W A, dlatego że mm, części rzeczy na I W A nie będzie. Nie będzie na przykład, e, znaczy ta kurtka może będzie, to jest T L G dwa zero, czyli kurtki, które my mamy w kamuflażu M osiemdziesiąt jeden Woodland. Szaszłyk ma chyba taką właśnie w e, multicamie. O tej kurtce zrobię Wam w ogóle osobny materiał. To jest taki puchowy sweterek, coś jak Atom Arc'teryxa, coś jak Wolfhund z Helikona. Tak? O tym będzie osobny materiał. Teraz tak, zobaczcie, to jest kurtka typu Windbreaker. Ona nie będzie dostępna na rynku komercyjnym. Tak? To jest zrobione na zamówienie wojskowe. Z zewnątrz jest materiał taki grubszy trochę nylon i w środku oczywiście jest karintiowy G-Loft. Bardzo prościutka kurtka, kołnierz typu stójka, bez kaptura, prosty suwaczek, oczywiście wewnętrzne kieszonki i dwie, i dwie kieszenie zewnętrzne, tak? Mankiety z elastycznym ściągaczem. Dosyć fajna, prościuteńka kurtka, bardzo mała po spakowaniu, ale taka ona miała, być, miała być. A tu macie softshell. Oni to nazywają softshell sił specjalnych, coś takiego. To jest um, coś, co powstało na zamówienie K S K między innymi, tylko że K S K wzięło to w, chyba w jednolitym szarym albo czarnym kolorze, nie pamiętam dokładnie. Natomiast to jest zrobione też na kontrakt rządowy i to jest, to jest taki, taka kurtka hybrydowa. Mianowicie tu mamy coś w rodzaju softshella, ale na plecach jest panel ocieplający z G-Lofta. Um, generalnie podobna kurtka jest w cywilnej ofercie Carinthii, a to w ogóle wzięło się z kurtki Carinthia I S G, tylko że I S G na tych przednich panelach tutaj też miała ocieplinę z G-Lofta. No to już jest taka trochę bardziej skomplikowana kurtka, bo jak widzicie jest kapturek.
W tej wersji jest stały, a w normalnym I S G był odpinany. Kieszonki na rękawach, otworki wentylacyjne i kieszonki z przodu. Tak? Niestety tej kurtki na rynku cywilnym nie zobaczycie, więc pokazuję ją jako ciekawostkę. I tutaj Field Jacket, czyli kurtka munduru polowego zrobiona przez Carintię. Dosyć ciekawa konstrukcja, na ramionach taki softshellowy materiał, a cztero, e, four-way stretch, tak? Czyli stretch rozciągający się w czterech kierunkach. Z boku takie same panele. Na piersi dwie kieszenie, one są przelotowe. Można się do nich dostać z prawej i z lewej strony. Od spodu jest siatka, więc można to wykorzystać też jako, em, wentylację. Kieszenie na rękawach, e, mankiety rękawów ściągane patką z rzepem i w środku są jeszcze wykonane kieszenie, e, siatkowe. To powinno być, z tego co rozmawiałem z chłopakami z Carintii, to powinno być dostępne w jakiejś ograniczonej sprzedaży, mm, e, na rynku cywilnym, ale to też nie jest produkt stricte komercyjny. A jakie produkty stricte komercyjne ma Carinthia, to pokażę Wam już na I W A. I jesteśmy na stoisku EOTech, gdzie zaprezentowano nowy wskaźnik oświetlacz celu O G L, czyli powiedzmy w pewnym uproszczeniu wariacja na temat a, Dibala. Tak? Urządzenie pracuje w trybie widzialnym, w trybie podczerwonym, może być wskaźnikiem celu, może być oświetlaczem celu. Dokonano w nim paru istotnych zmian. Przede wszystkim jest dosyć małe, jak widzicie, i bardzo lekkie. Zmieniono położenie przycisku uruchamiającego urządzenie. Jest dużo wygodniejsze, jeżeli to jest zamontowane na broni, dużo łatwiej jest sięgnąć kciukiem na zewnątrz i zrobiono bardzo fajną rzecz. Tu macie takie po-, taki po-, pokrętło, no skrzydełko, tak, które służy do zmiany rozmiaru wiązki, co jest bardzo istotne przy przechodzeniu, e, na przykład, e, z, e, z zewnątrz do walki C Q B. W bardzo szybki, bardzo płynny i bardzo wygodny sposób możecie zmienić sobie po prostu położenie, znaczy rozmiar wiązki. Panel sterujący znajduje się z tyłu, to jest, e, to pokrętło. Tu wybieracie, czy chcecie mieć oświetlacz, wskaźnik w widzialnym, podczerwonym, mała moc, duża moc. Te dwie dziury, które widzicie na dole i na górze, służą do wkręcenia tych dwóch niebieskich śrubek, które stanowią ogranicznik, tak, swojego rodzaju bezpiecznik, że jeżeli wybieramy dany typ pracy, to żeby nie przegiąć na przykład z mocą, wkręcamy sobie taką śrubkę i możemy operować bez obawy o to, że przełączymy to w zbyt dużą moc. Ten port tutaj służy do podłączenia przycisku sterującego na standardowym kablu. Mm, Zasilanie tego urządzenia to jedna bateria C R sto dwadzieścia trzy A. Bardzo fajne, niestety, e, również drogie.
I niedostępne dla cywila z uwagi na przepisy, ale zobaczymy, może uda nam się zrobić film o tym urządzeniu już w kraju dzięki polskiemu dystrybutorowi E O T H na rynek wojskowy.